Czy zastanawiałeś się, że ojciec Pio miał ogromną misję, naprawdę miał ogromną misję nawrócenia wielu dusz, być taką żertwą ofiarną za grzeszników, aby wyrwać miliony dusz z rąk szatana. Dlatego też właśnie jeden z takich no, teologów uważa, że właśnie po to on otrzymał stygmaty, aby móc wypełnić tą misję. To jest ciekawe, właśnie Pan Bóg daje komuś odpowiednie dary, aby wypełnił misję. Pomóż nam zdobywać te dusze. Link jest w opisie, jak zostać podopiecznym Ojca Pio. Dla nich są dwie rzeczy najważniejsze. Jedna to otrzymują taką książeczkę, modlitewnik podopiecznych Ojca Pio, z modlitwami Ojca Pio, a druga sprawa za nich, za tych podopiecznych Ojca Pio co roku jest pięćdziesiąt mszy świętych odprawionych ponad, bo co miesiąc, co tydzień jest taka msza święta za podopiecznych Ojca Pio. Taka sama msza, jak Ojciec Pio ją odprawiał. Nawracamy do tematu. Ojciec Fernando de Rizy w biografii Ukrzyżowany bez krzyża, ojciec Pio z Pietrelciny pisze: aby nawrócenie świata do Boga odczuć jako bardziej zobowiązujące i pociągające, aby ułatwić rozpoznanie człowieka, którego Bóg posłał w tym celu, sam posyłający udzieli mu mandatu w postaci swych darów, aby wiedzieć, do którego człowieka iść, którego śladami podążać człowieka. Ojca Pio po to daje tak wielkie dary mu. Były niezwykłe i straszne zarazem te dary. Możliwe do sprawdzenia na ciele Ojca Pio, miały być dla niego samego znakami uwiarygadniającymi, a dla innych powodem wzbudzenia wiary. Miało być ostensorium jego zbawczej misji. A teraz też czasem, no można tak powiedzieć, widzisz, otrzymuje takie widzialne znaki. Tego, że coś, że jest misja jakąś ma po prostu, że to jest ten człowiek, którego warto się słuchać, tego człowiek, za którym warto podążać. On podąża właśnie w pokorze, w ogromnej posłuszeństwie przełożonym. Jakie cnoty trzeba dzisiaj naśladować też. Dzisiaj wielka jest pycha rozbudzona w świecie. Wszystkim po prostu łechce ludzką pychę świat dzisiaj. A więc widzisz, tak jak właśnie zmartwychwstanie Pana Jezusa. I ten cud, a ta próba, na jaką był wystawiony święty Tomasz Apostoł, jak święty Augustyn to opisuje, że on wkładał ten palec w ranę Pana Jezusa, to był wręcz cały świat stanął na palcu Tomasza Apostoła. To jest uwiarygodnienie zmartwychwstania wręcz. Uwiarygodnienie zmartwychwstania. Ten palec niewiernego Tomasza Apostoła. I ojciec Pio wręcz tutaj podtrzymuje te dary, aby wręcz tym bardziej za nim podążyć, aby uwiarygodnić to, że właśnie ta męka Pana Jezusa jest prawdą. Ta zbawcza misja, to zbawienie.
Ten świat potrzebuje wręcz takiego cudu. Niestety wielu ludzi odrzuca tą łaskę. Coś słyszy o Ojcu Pio, coś obejrzy jakiś filmik, ale nie idzie za tym pogłębione życie sakramentalne, pogłębione życie łaską. Odrzucenie tego, co obraża Boga. Jeszcze raz w dziejach zbawienia, kontynuuje ten ojciec Fernando, jeszcze raz w dziejach zbawienia Bóg odwołał się do znaków, by pomóc ludziom uwierzyć. Przedłożył przed oczy ludzi dowody, żeby ule, ugięli się wobec oczywistości. Widzicie, jaka to jest problem nas. Takie są no, twarde nasze serca. Twarde są serca ludzkie, że trzeba takich znaków używać, aby no nawrócić. Przecież Pan Bóg chce dobra dla nas, chce naszego zbawienia. Chce, żebyśmy tam byli no już w, tej, w niebie, na pięknym, no pięknie będzie przecież w niebie, w szczególności po zmartwychwstaniu ciała, będzie ojciec Pio i inni wielcy święci. A my wciąż, no tak, nie, nie, po co mi to? Ludzie powinni umieć rozpoznawać i odczytywać znaki, zwłaszcza znaki wyraziste, jak na przykład stygmaty, wydzielanie zapachów, bilokacje, przenikanie sumień. To jest ciekawe, jak właśnie Duch Święty, Matka Boża przez Ducha Świętego, albo Duch Święty przez Matkę Bożą daje łaski po prostu dla ludzi, że oni automatycznie idą do takich rzeczy po prostu. Znaczy tak automatycznie, że podążają za tym. Ludzie potrafili przecież co kilometry pojechać, żeby zobaczyć mszę świętą. I to o której wstawać? O drugiej w nocy, żeby pójść na mszę świętą. A często co? Człowieka dzisiaj co, lenia jednego drugiego nie da się, żeby na sumę poszedł w niedzielę po prostu, albo na osiemnastą nawet już. Tutaj trzeba było wstać bardzo wcześnie, żeby pójść do Ojca Pio. Bóg udzielił widzialnych stygmatów Ojcu Pio jako robiące wrażenie wezwanie, jako rękojmę wielkiej misji, jaką miał do spełnienia. Ciekawe, to jest taka, no wręcz ta, to jest ciekawe właśnie, to jest piękne w Panu Bogu, popatrz. Pan Bóg od, czego, od kogoś coś wymaga, ale daje też odpowiednie, tutaj widać pomocy po prostu. To nie jest tak, że Pan Bóg daje coś, co kogoś przerasta. No i popatrz, Ojcu Pio daje misję, no zbaw, nie wiem, tam może milion, parę milionów ludzi miał za zadanie wyspowiadać, zbawić. No i co? O, jestem takim co, wikarym na parafii, co ja zrobię? No, nie, nie wyspowiadam tylu, nie, nie, nie przyjdzie do mnie tylu nawet. I nawet jakbym stawał pod galerią handlową, no. Tak <laughs> ojciec Pio mógł powiedzieć. A tutaj widzisz, stygmaty dane, pach, jest sposób na wypełnienie tej misji. Piękne, piękne po prostu. Bóg udzielił widzialnych stygmatów Ojcu Pio jako robiące wrażenie wezwanie. Po jej wypełnieniu, nim zabrał światu swego posłanego na zbawienie wielu, Bóg odjął znaki widzialne.
które w jego nieodgadnionych planach miłosierdzia zabarwiły krwią dłonie, stopy i pierś kapucyna z Pietrelciny. Po wypełnieniu misji ojciec Pio nie miał już potrzeby ukazywać światu rękojmi Bogu. No i to było takie potwierdzenie, jakie otrzymał od Pana Boga na wypełnienie misji. Dobra, wypełniłeś tutaj swoją misję, tutaj na ziemi, to już nie potrzebujesz znaku. On Pio wciąż e, wypełnia tą misję. To jest ciekawe, jest taka wręcz dyskusja między teologami. No i słuchajcie, ja przypominam, podopieczny Ojca Pio, mamy jeszcze paręset takich modlitewników. Kto jeszcze nie jest podopiecznym Ojca Pio, zachęcam. Mam nadzieję, że później będzie druga edycja. No i słyszałem też, będzie bardzo e, ciekawe niedługo rzeczy, tam słyszałem, już są przygotowywane. Bardzo ciekawe. No mam nadzieję, że się doczekamy. Salve Maria. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Nie odmówiłeś zdrowaś Mario, odmów je, wycofaj sobie ten filmik. I co ważne, tu zaraz będzie playlista. Playlista ze wszystkimi odcinkami o stygmatach. Jeżeli chcesz zgłębić ten temat, niech Ojciec Pio Ciebie w tym prowadzi.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, così sia. Sia lodato Gesù e Maria, oggi e sempre.